Ale moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, nie mamy Wojanowic, niestety nie zdążyłem nagrać dla was Wojanowic, ale mamy TikToki. Nie takie jak zawsze oglądamy, dzisiaj totalnie inne. I zobaczymy, co to będzie w ogóle, bo kaktus skacze z klifu. O kurde, a to jakiś pro player. Zaczyna się fajnie, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków właśnie z reakcji. A i tu jest Dream, tak? Kurde, co tu się <laughs> dzieje? Nie wiem, zostawcie łapeczkę, subskrybujcie kanał, na ekranie macie trzech ostatnich obserwujących i oczywiście lecimy. Tą, kurczę, kompilację stworzył Pakiet, tak to się nazywa jego kanał. Mamy tu dwóch ziomków razem, a na Skyblocku sobie grałem. Dwóch ziomków gra z... Czemu ten Slenderman go... Enderman, przepraszam. Klepnął go. <laughs> To jakiś gracz był? Co się dzieje z tym piaskiem? Czemu tego piasku... Czemu, a czy żwiru? Czemu tego żwiru jest nieskończoność? A, pochodnie... Jakie zbugowane! <laughs> Niby tam dwa żwiry... O, co to jest? Co to jest nerealistyczny Minecraft? O nie, potwory są za blisko, no. O kurde. O, on wygląda dziwnie. O, to było dziwne. O, co kamień? Czy są jacyś proplayerzy, czy mają tego moda na lepsze ruszanie się? O kurde, ale creepy. I co teraz? A, nie widać go, bo jest kamieniem. Super. No i co? Mhm. Aha. I zwiewają, tak? O to chodzi. Wow, no. Plejsik! <laughs> No to są jacyś pro playerzy. Fajnie zrobione, bardzo fajnie. Piecyk. O nie, to będzie schizowy piec. O nie. A, boli to w oczy. Patrz. Schizowy piecyk. Co się stało? To nie jest Minecraft. Co to jest za tekstur pack? To nie był Minecraft. A to będzie jakaś fontanna chyba. Tak? Księżyc? Tak wygląda jak księżyc. Ty, ale bardzo ładnie. Co to są za drzewa? To też są jakieś modyfikacje chyba. Tak to ładnie wygląda. Co tam było? Stop? <gasps> O! Albo shop. <laughs> Nie wiem, co tam było napisane, ale... O! O! <laughs> Czy to satysfakcja? Ale wciągnął. Ale wciągnął. Strzały do szkieleta. <gasps> O! <laughs> I zginął. O, tam itemy leżą. O, jakie słodkie, uratował dziewczynę. <laughs> O nie, co? O nie, nie wybrał nic. <laughs> Co się z tym kotem dzieje? Za laserem goni. <laughs> To jest Minecraft versus prawdziwe życie. <laughs> Co to były za szybkie akcje? Jamie Junior 2. O nie! O nie, dlaczego? A ten co? A no, emotki nawet używa, są emotki. Fajne mody sobie wygrali. No znowu te ziomy. A on mu dał wodę. Ale kozacko. Są jakieś bitki i co? A tam ci mają diamentowe zbrojki. Czy to są jakieś chomiki? Co to jest? <laughs> O co tu chodzi? Nie wiem, bawię te chomiki, ale nie wiedziałem, o co chodzi. Bedrock wykopał. Niemożliwe to jest. <laughs> Jakieś modyfikacje są wgrane. Na kopanie bedrocka. O, coś... Czy to będzie blok z Minecraft? Czyżmy? I będzie tak, to będzie coś z Minecraftem związanego. Ale co to będzie dokładnie? <gasps> Kwiatki! Ale ładne, maki, maki to są. Jezu, jak ta małpa wygląda! Ona jest komputerowo zrobiona, ale wygląda realistycznie. A, że ta małpa gra w Minecrafta, rozumiem. Speedrunuje. <laughs> Ze speedrunowo Minecrafta w 23 sekundy. <laughs> Jakie zarąbiste. Czemu to tak wygląda dziwnie ta małpa? Zbiera sobie diamenty, emeraldy i... Co to jest? Sam sobie to dał. O nie, mały kotek. <laughs> Mały kotek. Co tu się odwaliło? Czemu kot mi na cały ekran wyskoczył? Co to było? <laughs> Jezu, co się dzieje? Są jakieś różne portale. O, i Herobrine.
No chłopaki są w kopalni, prawda? Przyjaciele przyszli sobie do kopalni. I co w związku z tym? 5, jeden rok później, 5 lat później. No, widzimy się jutro. No, wyszedł z gry. Smutek. No nie, czemu smutacie, chłopaki? Chłopaki. No nie, czy oni wszyscy wychodzą, został sam. Offline, forever. Oni są wszyscy, no to jest smutne. I zachód słońca. Zostałeś sam w tym świecie. A, czy to będzie jakiś dropper? Oczywiście. Oczywiście, że dropper. Dropik. Dropikiem wleciał sobie oczywiście. Oczywiście, oczywiście. Za dużo mówię oczywiście. To jest standardzik. O, meble. Zatęskniłem. To będzie komputer. O, nie, to nie będzie komputer. Myślałem, że coś pokmini. A to będzie jakaś półka? Szafka? Chyba. A może i to będzie... A to... Czekaj, może to i faktycznie będzie komp, ale nie, no po co te jaja by tam były? Nie, po prostu biurko chyba. I tyle. Nic więcej, ale fajne, spoko, proste, fajne. <gasps> O, Jezu, jak to się dobrze ogląda. Dropik. Satysfakcja. Co on tu buduje? O, coś z pistonów, z pistoników. Dispenser? Panie, co ty planujesz? Jaki ty masz plan? <gasps> A ja chyba wiem. Czy to będą lawowe strzały? Tak. Znaczy palące się strzały, o. Ale to będzie kozackie. I czy to będzie strzelało, tak? <gasps> O, zarąbiste. Ale tego leci. Mega szybko to leci w ogóle, nie? <laughs> Mega fajne. Fajny, fajny tip, żeby zrobić jakąś taką wyrzutnię. Tylko te strzały strasznie krótko leciały. Co to jest, dropper? Aha. O, 2D arcik. Tego też dawno nie widziałem. <laughs> Co to będzie za arcik? Tam jest jakaś... Tamtego gościa za tym nie znam. A to... Czy to będę znał? Czy to jest jakiś skin z Minecrafta? Dobra, to jest chyba skin od tamtego gościa, no nie wiem. Nie znam, nie znam. Możecie mi napisać. I czemu tam woda spływa? <laughs> Napiszcie mi, widzowie, od kogo to jest skin. Znowu jakiś mebelek będzie. Postawi piecyki, prawda? Co to jest w ogóle za blok? Taki blok jest w Minecrafcie, ten czarny? Nie, nie, ja nie wiedziałem.
Jakiś nie wygląda jak taki czarny cobblestone. Takie rzeczy są. To jest w netherze, nie? Nie używałem nigdy tych bloków, nigdy. Od kiedy da się tak jajka stawiać? Nie, to są jakieś modyfikacje, no co jest grane? Tak się nie da normalnie stawiać jaj. Kuchnię se zrobił. I klimatyczna, mega fajna, tylko od kiedy jaja się to tak stawiać? Bo że się da, to już w ogóle szok i niedowierzanie. Armor standy. Czy znowu będzie zabawa z jakimś z wciskaniem gdzieś armor standów, żeby przypominało coś? Się zaraz dowiemy. Tak, no i znowu śnieg, no na 100% tak będzie. Drugi, trzeci. No i co to być miało w planach? 4 armor standy w jednym miejscu. No żeś napchał tego. I co? No i co to ma robić? Jakieś 4 wystające patyki z... Ej, nie wiem. Ej, nie wiem, co mi to ma przypominać, szczerze. Pusto w głowie mam. Okej. Ale zielony pokój, nie? Green screen, fajnie. Już mi się podoba. A, to będą chyba krzesła jakieś takie. Loża. Znaczy takie królewskie o krzesła. Tak mi się wydaje. Tak? Dobrze mówię? Takie, a po prostu, że takie duże krzesła. Ale mega ładnie to wygląda. Jak w takim, jak zamek na przykład budujecie i takie krzesła, jak najbardziej. To będzie jakaś kuchnia. 100%, nie wiem. Jest ciasto, jest ten wędzarka, jest. Nie, jakoś tak, tak mi się wydaje. Albo nie? Piec to będzie jakiś. Chyba. Zaraz się dowiemy, nie? Ale chyba piecyk. Wędzarki. Co, zamknie to? A te ciasta gdzie? A to dobrze wygląda, jak faktycznie... O nie, zakrył to. A co to jest, piekarnia jakaś, czy co? Co to ma na celu? Chyba piekarnia, w sensie piec z jakiejś piekarni, tak mi się wydaje, nie? Ciasto tam. No spoko, nie. Aż tak mi się to nie podoba. Widzowie, dzisiaj był film Totalna Chillera, ja wiem, ale nie zdążyłem dla was nagrać filmu, a muszę wrzucić dla was coś. Także wrzuciłem dzisiaj reakcję na TikToki, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i na razie.